Dobry wieczór, wszystkich kolegów hodowców witam. Dzisiaj na karmę przychodzi cytryna. Trochę będzie tam drożdżami osypana. Jutro na przykład przyjdzie swoje roboty czosnek z olejem. Olej mam z lnu. Jak się mówi, teraz wycisnę wam. Raczej wycisnę wam dla mojej gołębi. I ona wsiąka do jutra. Jedna cytryna na 5-6 kg karmy. So. Zaraz to wsypię drożdżami, wymieszam, będzie stało do jutra. Jutro będzie dawano od 19 do 20 godzinie, w sumie tak jak dzisiaj. O, się teraz u nas szybko ściemnia. No. Ciemnia magiczna. W sumie teraz się zbliża rok. Gołębie moje skradzione. W sumie te kamery mam dwie takie. Już teraz nawet nie pamiętam, bo trzeba było jeszcze rachunek mam w sumie w styczniu albo w grudniu kupione. To są na po niemiecku Wildkamera, po niemiecku, po polsku. Bo mi tego słowa zbrakło. Na dzikie zwierzęta. Takie mam dwie kamery. Kto chce, może ode mnie odkupić. W sumie, bo na Bolkowska strasznie duża, to musi być kamera duża. To są w sumie tu też nie są złe kamery, ale w sumie tak się nawet nie była otwierana. To już nawet zaklejona to. Ustawimy, Bolkowska wchodzi na działkę, Bolkowska cyk, cyk. Instrukcja jest, wszystko jest.
Także są nowe. Nawet jak rachunek gdzie znajdę, rachunek mogę dać. Także musimy, kto ma gołębie drogie, musi mieć kamerę. Jak się mówi, no nie będę tu się powtarzał, ale niby kolegów udawali. Ten jeden to nawet na wspólnych gołębnikach nie popłacił, no kurna dziada, dziada z siebie z kolegami, niby z kolegów, kurna, do Belgii dzwonił. No, dalej nie będę mówił, on się za kolegów jeszcze pod... Chłop, jakbyś nie zapłacił, byś nie podawał za kolegów. Ale nie będę, może inne się wypowiedzą. Najpierw za gołębniki wspólne pozapłacę, później za kolegów się powołuj. Znaczy dam, kurwa, moje nazwisko dziadu nie powtarzę, bo tego zna, tego da. Najpierw zapłać za gołębniki i znaje ludzi. Jak się mówi, oszuście. No dobra, pozdrawiam, nie będę tu zanudzał. Się mówi, ktoś chce te dwie kamery, mogę odstąpić. Nawet te rachunki jeszcze znajdę. W styczniu były kupione, to jeszcze może rok, może pół roku gwarancję mają. Dobra, bo muszę jeszcze tu raz gołębie nakarmić. Pozdrawiam. Dobry lot.